Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam na nasze wieczorne spotkanie wtorkowe, na nasze zasypiaki. Inspirujemy się do rachunku sumienia Ewangelią i potem dziesiątka różańca. Mamy dzisiaj fragment z Marka, gdzie matka Jezusa i jego rodzeństwo, w sensie jego rodzina, szukają go. Chcą się z nim spotkać, stoją na dworze. Jezus mówi te słynne słowa. Któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? Mówi, to jest moja matka i moi bracia, mówi to do tych słuchających, bo kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Kochani, zobaczcie, Jezus miał takie coś, że potrafił oddzielić, że tak powiem, pokrewieństwo i pewne przywileje związane ze znajomością od prawdy po prostu, nie? Kochani, ja wiem, że to jest zawsze bardzo trudne, że zawsze mówimy, no ale swoich bliskich się kocha jako pierwszych, nie? Jasne, że oni mają szczególną miłość, szczególne miejsce w naszym sercu, to oczywiste. Ale kochani, pomyślcie, czy nie ma gdzieś takich sytuacji, takich relacji, gdzie tak naprawdę komuś innemu coś się na przykład należy, ale wy go tego pozbawiacie, bo wasi bliscy. I kochani, nie chodzi mi nawet tutaj, wiecie, o jakieś takie rzeczy korupcyjne, czy jakieś, jak to często słyszymy, tak, żeby tam posadkę załatwić zięciowi. Bo uwaga, nie ma w tym nic złego, o ile to jest rzeczywiście uczciwe, nie? O ile on staje do, nie wiem, jakiejś pracy, do jakiegoś tam konkursu, tak samo jak każdy inny. Ale kochani, właśnie zobaczcie, czy nie ma takich miejsc w waszym życiu, gdzie kogoś faworyzujecie, gdzie komuś dajecie pierwszeństwo, pozbawiając kogoś innego, kto właśnie, nie wiem, może by na to zasłużył, albo miałby takie prawo, albo bardziej się napracował. Bo to nie chodzi oczywiście o to, żeby nigdy nie dać niczego <laughs> swoim bliskim. Nie, tylko wtedy, kiedy to jest faworyzowanie, wtedy, kiedy to jest właśnie zabieranie innym albo wyprzedzanie innych niesłusznie, jakby nieuczciwie, nieprawdziwie. Kochani, zróbmy teraz taki rachunek sumienia właśnie z tego, w sensie pomyślmy chwilę o tym, czy gdzieś nie ma takiej faworyzacji u nas, takiej nieuczciwej, którą oczywiście tłumaczymy miłością, ale to jest niedobre tłumaczenie. Zobaczcie, Jezus był od tego wolny. Jezus potrafił swojej matce powiedzieć nie, bo w tej chwili chodziło o kogoś innego. I to nie znaczy, że jej nie kochał, to nie znaczy, że nie była dla niego pewnie jedną z najważniejszych osób na świecie, jeśli nie najważniejszą. Ale potrafił to jakby odróżnić, potrafił nie ulec temu faworyzowaniu. Pomyślmy teraz w takim rachunku sumienia, czy gdzieś nam się to przypadkiem nie przytrafia.
Panie Jezu, naucz nasze serca szerokiego patrzenia. Ucz nas tego nieegoistycznego, niewykluczającego oglądania rzeczywistości i patrzenia na ludzi. Spraw, żebyśmy każdego kochali według prawdy, według ich pracy, według zasług, według należności. Naucz nas takiej wolności od wszelkiego krzywego spojrzenia, które by cokolwiek w zły sposób widziało, traktowało i rozdzielało jakieś dobro. Ucz nas Twojego serca, żebyśmy tak jak Ty potrafili kochać. Bardzo Cię o to prosimy, niech tak się stanie. Amen. Moi drodzy, odmówmy teraz może dziesiątkę, nazwijmy ją przyjaźni Pana Jezusa. Czyli pomyślmy o wszystkich tych bliskich relacjach Jezusowych z Jego przyjaciółmi, z Jego uczniami, z Jego mamą. Rozważmy tą Jego miłość w tej dziesiątce, ucząc się tej miłości od Niego. Tą dziesiątką się pomódlmy. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. I moi drodzy, na koniec dajcie mi się proszę pobłogosławić, bardzo proszę o wasze czoła. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Dobrej nocy, dobrego odpoczynku, dobrego wytchnienia, dobrego snu, mam nadzieję spokojnego, kochani. Bardzo Was ściskam na ten sen i do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Wszystkiego pięknego z Bogiem. Pa, pa.